Do tej roli mm, przeczytałam dwa razy scenariusze mm, i rozpisałam sobie inspiracje. E, rozpisałam sobie postacie, które kojarzę, które jakby równocześnie e, mm, kojarzę z Zosią. Są to kobiety delikatne, bardzo dziewczęce. Mm, I zobaczyłam e, różne filmy, na przykład e, Emma Stone w Kocha, lubi, szanuje. To są postacie, które wchodzą w dorosłość i z tego czerpałam. I tak budowałam Zosię.
Myślę, że Elka Wiśniewska to jest taka postać, którą gdzieś trochę czuję intuicyjnie i myślę, że dlatego otrzymałam tę propozycję, że widocznie producenci i, i autorzy jakby tego projektu też widzieli we mnie tę akurat postać. Także myślę, że ja po prostu no, staram się podążać za scenariuszem. Też zespół scenariuszowy znam bardzo dobrze, bo, bo współpracowałyśmy już, wiadomo, przy O mnie się nie martw, wcześniej przy Hotelu pięćdziesiąt dwa. Także wydaje mi się, że czuję, o co tu chodzi. No ale słuchajcie, czy ja czuję, czy nie, to się okaże na ekranie. Także to już wy ocenicie, czy ja tę postać wykreowałam jakby zgodnie z oczekiwaniami.
Ewa Gawryluk, dzień dobry. Zapraszam do oglądania serialu To nie ze mną. Znaczy troszeczkę ze mną będzie, dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam, bo warto.
Ja nie tęsknię za nikim i nie kocham nikogo.